No, wszystko jest świetnie, znamy już jakieś zmienne, nawet mamy jakieś wartości już w pamięci. Jak uruchomimy program, powinien działać jak najbardziej dobrze, sprawnie, doskonale. No dobrze, no ale co z tym możemy zrobić? Dużo. Zacznijmy od, że tak powiem, mieszania ze stringiem. Powiedzmy, że chcemy te zmienne jakoś tam do siebie dodawać, ale jest problem, wszystkie są innego typu. Więc tak, możemy zamieniać jeden typ na drugi. Nie zawsze, ale możemy. Każdy typ możemy zamienić na string, więc zróbmy to. Nasz tekst plus równa się, czyli dodajmy do naszego tekstu naszą prawdę. I wszystko jest prawidłowe. Co tak naprawdę się stanie? Zapiszmy i uruchommy. Proszę zobaczyć. Dodał się napis false. Dlaczego? Dlatego, że C Sharp niejawnie skonwertował wartość tej zmiennej, miał zapisane zero, więc fałsz, wziął fałsz i dodał do naszego tekstu. Gdy używamy wszelkich operacji matematycznych, czyli plus, minus na stringu, wtedy robimy operację zlepiania. Po prostu sklejamy string. Użyjemy troszkę inaczej. Stworzymy sobie inny string. OK. Proszę zobaczyć, dodało, a w drugiej nie ma. Dlaczego? Dlatego przeanalizujmy to. Mamy zmienne, które mamy przypisane, mamy do nich przypisane wartości. Nasz tekst to ma tą wartość, nasz tekst dwa ma tą wartość. Leci program na dół i trafia. Aha, nasz tekst ma mieć, ma dodać i równać się temu tekstowi i później wyświetl. Niestety tu nadpisujemy jego poprzednią wartość, która wynosiła Wita Impact I T i jest super, tekstem Papa Impact I T. Myślę, że to jest zrozumiałe. Zmienię tu jeszcze jedną rzecz. Można zrobić w ten sposób. Wtedy osiągniemy efekt, że przypisuje nam i jest super. Lub można Zrobić tak. Wtedy osiągniemy efekt plus równa się. Tamten zapis jest po prostu wersją skróconą tego zapisu. Jak działają poszczególne operatory, będziemy omawiać troszkę dalej, ale spróbujmy jeszcze troszkę pokombinować. Uzyskamy trochę błędów i może troszkę innych wyników. Spróbujmy coś zrobić z naszym biednym intem. Dobrze, mamy inta i powiedzmy do tego dziesięciu chcemy dodać prawdę. No, coś jest nie tak. No niestety, nie jesteśmy w stanie niejawnie, tak samo jak i kompilator, przekonwertować słowa dosłownie prawda bądź fałsz na liczbę, bo nie jest to liczba i nijak nie idzie tego skonwertować. Na, możemy użyć czegoś takiego, próbować oczywiście, jak cast. Czyli mówimy, słuchaj, to jest int i dalej będzie ten sam problem. Nie ma możliwości czasami konwersji jednej zmienną na drugą. Przykro mi, ale z drugiej strony po co mielibyśmy dodawać prawd do dziesięciu? Inna sytuacja będzie, gdy na przykład spróbujemy dodać zmienną przecinkową do całkowitą, do całko-, całkowitej, przepraszam. Dalej mamy błąd. Niby się wydaje oczywiste, ale uzyskujemy efekt całkowitej. Tak jak mówiłem, jest to język silnie typowany, więc nie możemy bezpośrednio wrzucić zmiennoprzecinkowej do stało, bez, do całkowitej. Ale możemy powiedzieć, traktuj tą liczbę jak liczbę całkowitą. I problem znika. Tak? Sprawdzimy. Ups, chwileczkę. Skopiujemy, żeby to wyświetlić, to sobie zrobimy małą kopię. Jest wynik pięćdziesiąt. dziesięć, czterdzieści, pięćdziesiąt. No i świetnie. Co się stanie, jak będziemy próbowali robić, spróbujemy zrobić sytuację odwrotną. Spróbujemy do naszego floata naszego inta. Wszystko działa jak należy. Dlaczego? No tu kłania się matematyka i to jest zadanie z sówką, czyli podstawy matematyki. Liczba całkowita zawsze może być dodana do liczby zmiennoprzecinkowej, ponieważ nie zmienia jej typu.
pięćdziesiąt nasza całkowita i mamy dziewięćdziesiąt. Dlaczego dziewięćdziesiąt? Proste. Do naszego inta dodaliśmy naszego floata. Jest pięćdziesiąt. Później do naszego floata, czyli czterdzieści, dodaliśmy naszego inta, który już miał wartość pięćdziesiąt. czterdzieści plus pięćdziesiąt, mamy wynik. I wszystko super działa. No i wszystko jest świetnie. Myślę, że na tym zakończymy na razie nasze zabawy z zmiennymi. Wspomnę tylko, że zajmiemy się teraz taką bardzo specyficzną zmienną. Jest typ var. Tak, yy, nie będę teraz nic mówił, dlatego że wszystko będzie w następnej lekcji. Niemniej jednak e, spotka Was miła niespodzianka. E, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną lekcję.